Dzisiaj emocjonującą noc. No, śmiesznie wyszło, bo moje turbobasy <laughs> testowane na kolanach to nie to samo, co ustawione w rogu, o jakbym na przykład tam w rogu ustawił, bo tam zawsze wszystkie sprzęty grały najlepiej, no to może by one lepsze wrażenie zrobiły, a tak to głupio wyszło, bo w domu te turbobasy grają o wiele lepiej. Tak jak kiedyś stwierdziłem, bardzo porównywalnie z Hitachim, ale dobra, mniejsza z tym. Teraz wyskoczyłem na pojazd jakiś manualny, bo jestem tak nakręcony, chociaż tylko 3 godziny snu w dzień złapałem, bo kurierzy, nie kurierzy, testy, nie testy i taki nakręcony chodzę do tej pory, ale no, żeby trochę ostudzić emocje, bo ten turbobas mi się tak spodobał, kurczę, że te magnetofony tam obydwa są póki co 100% sprawne. A ja wyskoczyłem z latarkami, kurczę. Tą chińską przetestować. Ojej, jedną łapą ciężko mi wyjąć z zasuniętego plecaka. Idę ją przetestować. Zawsze tutaj testowałem latarki pod garażami, także przetestuję ją z najsłabszym, co mam, czyli nurkową na dwóch bateriach. To jest ta latarka. Ta nurkowa, ona ma jeszcze przedłużkę na trzecią baterię, ale nie lubię jej nosić na trzech bateriach. To i tak niewiele zmienia, jedynie na pierwszym trybie świeci trochę mocniej. No na drugim chyba też, już nie pamiętam, ale teraz z dwoma bateriami ona świeci trochę słabiej. No i mogę porównać tą chińską tylko z tą nurkową na dwóch bateriach. Przy czym nurkowa musi być w trybie tym pierwszym, tym najsłabszym, bo w tym drugim to nurkowa już zjada tą chińską, także tylko w tym słabym trybie porównajmy. To jest nurkowa, a to jest chińska. No trochę słabiej mimo wszystko. To ile tak na oko w tej nurkowej, w tym pierwszym trybie słabym jest z 500 lumenów, no to w tej chińskiej jest góra z 200-300 lumenów, także no szału to nie robi, no ale jak widać świeci, to tam do szkoły świeci, czyli tak awaryjnie do pracy też się nadaje, bo oświetla dosyć duży obszar, tylko że takim słabym światełkiem, no.
Ale świeci daleko, w pracy spokojnie mi dociągnie od brzegu do brzegu po zakładzie, no tylko że takim słabym, bladym światełkiem. Ale jako awaryjna latareczka, taka leciutka, taka tania, lipna, jak gdzieś tam ktoś ją zapieprzy, oby nie, z szafki, czy spadnie komuś, czy coś się jej stanie, to nie będzie tak szkoda, bo ten ruber na dwie baterie R20, co kiedyś nam szef dał, nikt jej nie chciał używać, potem ja ją zepsułem, bo no po prostu wziąłem ją sobie do domu i baterie w niej wylały. Odkupiłem drugiego rubera, trochę inny model, ale te rubery z żarówkami kryptonowymi są tak słabe, że ta tania chińska latareczka za 20 zł lepiej się sprawdza, bo świeci i szerzej, i dalej to może nie, ale przynajmniej szerzej tym środkiem, a może i nawet dalej, nie wiem, no nie brałem rubera ze sobą, ale ruber jedynie tym takim wąskim promyczkiem, takim tym szczytówką, można powiedzieć, takim jakby szperaczem, dosięga dosyć daleko, ale poza tym nic więcej. A to jest przynajmniej szersze od rubera tego kryptonowego. No. I dobra, a jeszcze porównajmy z moją czołówką, którą sobie doświetlam. O, to nawet moja czołówka świeci mocniej, ona świeci też tak, może te, bo tu mam w czołówce środkową i dwie boczne, może te dwie boczne będą świeciły podobnie. Małe diody. Nie, no nawet moja czołówka mocniej świeci. Nawet w tej opcji najsłabszej moja czołówka mocniej świeci od tego Chińczyka i szerzej. <laughs> Także no to jest jednak słabiutka latareczka. Z 200 lumenów może, tak na oko ją oceniłem, z 200, no około 200 lumenów, więcej nie. Dobra, jadę się bryknąć. Także na dzisiaj kończę. Dobra, ja już sobie dojechałem nad jeziorko, nad swój ulubiony pomost. Oczywiście jeziorko ulubione tylko w nocy, bo w dzień za dużo jest tu ludzi, komercji. No, teraz świecę tylko czołówką na głowie. Zawsze jak brałem te potężne latarki do testów, to ta czołówka była prawie niewidoczna, ale że teraz nic innego nie świeci, no to ona jest dosyć dobrze widoczna. Ale no, jak zawsze świeciłem tymi potworami po kilkadziesiąt tysięcy lumenów, no to ta gdzieś tam zanikała kompletnie w tle, bo robił się dosłownie dzień.
A ta czołówka, no na maksymalnym trybie ze wszystkimi trzema diodami, to ma jakieś może 500 lumenów, ale ona i tak świeci ze chyba 3 razy mocniej od tej chińskiej zabawki. O, zobaczcie. Także wychodzi na to, że te latareczki, no a w sumie aż takiego złego wrażenia nie robi. Teraz porównajmy jeszcze raz z czołówką tamte parasole. Ten parasol, ten parasol. A czołówka? No nie, czołówka mocniej, jaśniej oświetla te parasole. Przynajmniej ta duża środkowa dioda, a te dwie boczne, bo te dwie boczne to mam coś takiego jak te tutaj. Tylko na czołówce jeszcze mam taką większą środkową, ale to też jest chyba tylko T6, coś mi się zdaje, albo może coś lepszego. Albo T6. A te tutaj to nie wiem, może to są jakieś SS20 albo coś w tym stylu. Tylko 4, na przykład na SS20 mam Astroluxa MF01S, ale tam jest ich 18 i ile tam jest? 5000 lumenów? Nie, co ja gadam, no 10, 15, do 15 tysięcy lumenów, także nie, to muszą być jakieś słabsze diodki, bo one mają pojedynczo może po 50 lumenów na to wychodzi, to nie mogą być SS20, ani nawet T6, to jest coś słabszego jeszcze. O, a tak obok siebie, czołówka moja i ta chińska. Czołówka. O, ta czołówka to nawet te drzewa tam w oddali oświetla, a ta chińska już nie. No także no ona jest słabiutka ta latareczka, ta zabaweczka. Ale zobaczcie, zgaszę czołówkę i to takie, ta boczna lampka, jak to się tam kop nazywa, czy jak, tutaj jest 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 jakichś małych diodek i ona świeci jak taka lampka pokojowa. Zobaczcie, to chyba więcej światła daje niż ta główna, centralna. Tyle, że to ma rozproszone światło. No a no nurkowej nawet nie ma co porównywać, bo ona już w trybie najsłabszym jest mocniejsza od tych wszystkich, a w tym mocnym to ma gdzieś około 2000 lumenów, nawet tam daleko drzewa oświetla. Także widać, że latarki, ceny są adekwatne do ilości lumenów mniej więcej, bo o ile ta plastikowa zabaweczka kosztuje 20 zł i ma około 200 lumenów, no to ta nurkowa, przy czym ona jest jeszcze wodoszczelna, metalowa, do nurkowania, kosztuje 200.
No także chyba bardziej się opłaca zainwestować w większą ilość lumenów, lepszą jakość. Cena 10 razy większa, ale bardziej adekwatna do jakości. Bo na przykład takie, no ile to ma, to kosztuje około 200 i ma około 2000 lumenów, no to za takie potwory od 20 tysięcy lumenów wzwyż już trzeba dać około 2000, także mniej więcej się zgadza. Dopiero zaciera się już trochę ta różnica w cenie przy 80 czy 100 tysiącach lumenów, bo najdroższa latarka, najjaśniejsza latarka, jaką znam do tej pory, czyli Imalent MS-18 100 tysięcy lumenów, kiedyś kosztowała jakieś 2,5 tysiąca, a można było ją nawet wyrwać taniej, a teraz to już chodzi nawet do 4,5 tysiąca, kto wie czy nie więcej, także przegięli pałę totalnie. No ale w stosunku do lumenów to jest tanio, ale może i nie tak tanio, bo z taką mocą jak 100 tysięcy lumenów, to taką latarką można jedynie parę minut poświecić, a z jakąś umiarkowaną mocą to i tak świecimy, tak jak ja już to porównywałem, adekwatnie do ceny, czyli o ile latarka kosztuje powiedzmy, no tak na oko z 4000, no to może 40 tysiącami lumenów maksymalnie poświecimy jako tako w miarę długo, no. Chociaż chyba 40 tysięcy to też pewnie zeżre w kilkadziesiąt minut góra takie akumulatory, nawet jak są w Imalencie. Ale dobra, bo się rozpędziłem z tymi latarkami, zacząłem opowiadać o innych, a to miał być test tylko tej małej chińskiej zabaweczki, aż się boję, że mi ją tutaj wiatr zdmuchnie, bo tak wieje, a ona leży na plecaku. No, także kończę, zaraz będę uciekał do domu odsypiać, bo już 4 rano dochodzi, zanim wrócę, będzie blisko 5 i powoli będzie trzeba się układać i na nockę dziś do pracy, także zmykam, hejka.